Chciałbym przekazać Państwu informację o tym, że rozważamy okresowe wyłączenie oświetlenia ulicznego w godzinach od dwudziestej trzeciej trzydzieści do godziny piątej. Pozwoliłoby to na oszczędzenie energii w związku z apelem, z jakim do samorządu zwrócił się rząd. Jest to podyktowane kryzysem energetycznym. Oszczędność energii daje nam większą gwarancję ciągłości dostaw prądu. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z wszelkich niedogodności, jednak sytua- w sytuacji, z jaką mamy do czynienia w całym kraju, skłania nas do podejmowania działań oszczędnościowych wzorem innych miast i samorządów. Dziękuję.
Należy zastanowić się nad jedną rzeczą. Cenę, którą w tej chwili płacimy za energię, mamy gwarantowaną do końca roku, bo tak mamy podpisaną aktualną umowę i w budżecie na tą kwotę mamy środki finansowe zapewnione. Dlatego też ja nie widzę podstaw do tego, aby do końca roku wyłączać światło, gdyż płacimy po cenie jeszcze obowiązującej, mamy środki finansowe na to, a do tego dochodzą zapowiedzi ministrów poszczególnych, które, no mam nadzieję, będą wspierały samorząd. Minister Sasin, przypomnę, zapowiedział określenie kwoty maksymalnej płacone przez samorządy za energię plus jednostki samorządowe, więc pewnie w tej kwestii jakieś zmiany będą. Minister Buda z kolei zapowiedział bodajże przedwczoraj, że samorządy będą mogły liczyć na dofinansowanie całych projektów oświetleniowych, więc też pewnie należałoby się wstrzymać z tą decyzją. A dlatego też, panie burmistrzu, prosiłbym, żeby pan się ustosunkował do tego, czy podejmowanie decyzji w tym momencie, że od pierwszego października będziemy wyłączać światło w mieście, nie jest decyzją zbyt pochopną, która tak na, i decyzją w moim przekonaniu nieuzasadnioną, gdyż, jak wspomniałem, mamy cenę gwarantowaną, mamy środki w budżecie zapewnione na to, więc do końca roku spokojnie możemy w ramach tego budżetu, który posiadamy, miasto oświecać, że się tak wyrażę kolokwialnie, a później zobaczymy, co się będzie działo. Ten okres dwumiesięczny może jeszcze spowodować to, że te koszty, mam nadzieję taką, nie będą tak wysokie i skorzystamy z jakiegoś wsparcia rządowego, dotacji, które pozwolą też zminimalizować te dodatkowe koszty w roku przyszłym.
Apel prezesa Rady Ministrów, z tego, tak jak ja odczytujemy i władze miasta też odczytują, nie wynika z konieczności generowania dodatkowych oszczędności, tylko podyktowany jest jakby kryzysem energetycznym i troską o gwarancję ciągłości dostaw prądu. Po prostu powinniśmy zużywać mniej energii, żeby ta gwarancja ciągłości dostaw prądu była przez zakłady energetyczne dochowana.
Co do też decyzji takiej o wyłączeniu oświetlenia ulicznego, oczywiście jest tam wstępna zapowiedź, że to będzie z początkiem października, niemniej jednak pan burmistrz prowadzi rozmowy zarówno z przedstawicielami szkół, też i z zakładami pracy prowadzimy rozmowy. Nie jest jeszcze tak do końca określone, czy to wyłączenie będą też w okresie soboty i niedzieli, bo wiemy, że to są wtedy wzmożone ulice w okresie nocnym użytkowane przez mieszkańców. Ostatecznie o, o tych godzinach oraz o, o, o dniach, które będą wyłączane, myślę, że w przyszłym tygodniu pan burmistrz poinformuje opinię publiczną i to nie będzie też taka decyzja z dnia na dzień, tylko poinformujemy mieszkańców z tygodniowym wyprzedzeniem.
Te oszczędności, o których Pan mówi, jakby sugestii prezesa Rady Ministrów o tym, aby samorządy wprowadziły, uzyskały dziesięcioprocentowe oszczędności, to jest informacja, którą znamy. Natomiast ja bym jednak przy takich decyzjach, ponieważ dlaczego to pytam? Mieszkańcy nas pytają o to, kiedy będą wyłączone światła i czy musimy te światła wyłączać, jak się to ma do bezpieczeństwa i czy to nie jest po prostu błąd. Dlatego też ja bym prosił pana burmistrza o to, żeby przedstawić nam, radnym, wyliczenia, jakie oszczędności z tego tytułu będą wynikać, bo na razie takich informacji nie mamy. Chcielibyśmy wiedzieć, w jakim stopniu to spowoduje oszczędności. W moim przekonaniu przyszłe, bo do końca roku powinniśmy jednak ten budżet, który mamy zapewniony, wykorzystać i oświetlenia nie należałoby wyłączać. I mimo wszystko, panie burmistrzu, chciałbym, żeby to była decyzja, która w jakikolwiek sposób będzie konsultowana z Wysoką Radą. Ja rozumiem, że tu burmistrz podejmuje decyzję, ale w tym wypadku jestem przekonany, że przynajmniej opinia Komisji Bezpieczeństwa powinna, e, powinna się znaleźć e, u państwa na biurku. No, wypadałoby w jakimś stopniu jednak to skonsultować, bo wie pan, bo e, na ulicy nas mieszkańcy zaczepiają i mówią, dlaczego wyłączacie nam światła, nie? E, Dlatego też, dlatego też dobrze by było, żebyśmy mieli precyzyjne wyliczenia i czy nie warto tych oszczędności, jeżeli państwo chcecie te dziesięć procent zgodnie z sugestią, bo to jest tylko i wyłącznie sugestia prezesa Rady Ministrów, osiągnąć, to może warto zacząć tych oszczędności szukać wszędzie. Być może nie ma potrzeby wyłączania świateł przynajmniej do końca roku, jeszcze raz podkreślę, kiedy mamy cenę aktualną i kiedy środki finansowe mamy w budżecie zabezpieczone.
Miasto Sanok, czyli Urząd Miasta oraz jego jednostki organizacyjne, łącznie razem zużywamy w skali roku ponad sześć tysięcy megawattogodzin. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zużywa ponad trzy tysiące megawattogodzin, czyli jest to najbardziej energochłonna jednostka Wśród jednostek organizacyjnych miasta Sanoka. Natomiast na oświetleniu ulicznym zużytkowujemy w skali roku około tysiąc siedemset megawattogodzin, a cała reszta, ponad tysiąc złotych, tysiąc, przepraszam, megawattogodzin zużywają wszystkie jednostki organizacyjne. Czyli żeby uzyskać ten poziom dziesięć procent oszczędności, jest bardzo mało prawdopodobne, że szkoły, jednostki oświatowe, przedszkola będą w stanie osiągnąć taki poziom oszczędności, gdyż do tej pory w tych jednostkach też te działania oszczędnościowe były podejmowane. Jedynym takim szybkim rezultatem możemy osiągnąć poprzez ograniczenia wyłączenia oświetlenia ulicznego, bo jeżeli ograniczylibyśmy oświetlenie pięć czy sześć godzin dziennie, to możemy powiedzieć, że z tego tysiąca siedmiuset megawatów pięćdziesiąt procent moglibyśmy w skali roku uzyskać oszczędności. W związku z powyższym no, również i dyrektor MOSiR-u tutaj przedstawiał informację na spotkaniu pana burmistrza, że co prawda jest najbardziej energochłonną jednostką, natomiast na szereg przedsięwzięć zorganizowanych pozwala mu skompensować te wydatki związane z energią elektryczną i tak naprawdę nie ma sensu, aby ten prąd ograniczać, zużycie prądu w, te, w tej jednostce. Z pewnością dyrektor mówi, że w przyszłym roku będzie można opóźnić troszeczkę sezon mrożenia tego toru lodowego i to jeszcze by przyniosło w przyszłym roku oszczędności. I, i w związku z powyższym, jak mówię, nie jest jeszcze zdecydowane, w jakich dniach, w jakich godzinach to będzie. Pan burmistrz podejmuje szereg rozmów z różnymi środowiskami. Myślę, że w przyszłym tygodniu y, będzie ostateczna decyzja i też poinformujemy y, mieszkańców. Co do y, spotkania z komisją, jeżeli tutaj jest taka sugestia, to nie wiem, czy pan przewodniczący zechce poprosić, zwołać taką komisję bezpieczeństwa, żeby przedyskutować dodatkowo i przekazać więcej szczegółowych informacji.
Ja chciałbym wrócić w formie zapytania już też formalnie złożonego do wypowiedzi pana burmistrza w trakcie sprawozdania z prac między sesjami odnośnie planowanego wyłączenia oświetlenia, bo tak jak wspomniałem, uważam, że jest to zbyt pochopna decyzja na ten moment, tym bardziej, że no, nie ma ku temu przesłanek co najmniej do grudnia, żeby takie decyzje podejmować. Więc pytanie jest następujące. Ile płacimy obecnie za megawattogodzinę? Ile będziemy płacić za megawattogodzinę na podstawie podpisanej umowy przez holding krośnieński od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Ile wynoszą koszty Ile wyniosą oszczędności na podstawie obowiązujących opłat tegorocznych, bo my mówimy o tym roku do końca grudnia o stawkach, które obowiązują. Ile całościowo miesięcznie płacimy za oświetlenie naszych ulic, ile zapłacimy po wprowadzonych planowanych oszczędnościach i ile wynoszą koszty za jedną godzinę oświetlenia miasta przy obecnej stawce. To nam da odpowiedź na to pytanie, da nam uzasadnienie, czy nie chcemy przypadkiem wylać dziecka z kąpielą. Bo jeżeli mówimy o planowanych oszczędnościach, to ja uważam, że powinniśmy rozpatrywać je od pierwszego stycznia. To nie jest tak, że ja nie widzę tego, że energia w sposób znaczący, znaczący drożeje i będziemy mieli problemy budżetowe z tego powodu w przyszłym roku. Ja to oczywiście widzę, ale widzę też pewne działania, które podejmują samorządy, między innymi Związki Miast Polskich, które tutaj bardzo, bardzo intensywnie pracują w tej chwili i próbują wymóc jakby na rządzących, aby podejmować jakieś działania i to już podejmować te działania. No, pewne zapowiedzi się pojawiły, o których mówiłem. Ja wiem, że trudno jest w tym chaosie informacyjnym, który jest w tej chwili, no bo trzeba to też tak, trzeba nazwać rzeczy po imieniu, umieć się odnaleźć, ale jakieś decyzje zaraz zapadną. To nie dotyczy tylko naszego samorządu, tylko wszystkich samorządów w Polsce. Natomiast podejmowanie tej decyzji w tym momencie, od pierwszego października, kiedy mamy zabezpieczone środki, kiedy mamy stawkę obecnie obowiązującą, uważam za niepotrzebne. Zastanówmy się nad wprowadzeniem oszczędności od stycznia, kiedy te stawki będą większe, ale przede wszystkim będziemy wiedzieć, ile te stawki będą wynosić i czy otrzymamy jakieś wsparcie na poziomie centralnym do tych kosztów, które niewątpliwie no, będą olbrzymie. I takie pytanie złożę. Dziękuję.